Jak wspominasz tą walkę z Gracjanem? Bo to była naprawdę bardzo fajna walka, zresztą jest dostępna na YouTube, można e, ją obejrzeć. E, czy ty możesz powiedzieć, jak to wyglądało wtedy z twojej perspektywy i co zapamiętałeś z tej walki? Bo Bartek wspominał, że naprawdę daliście e, świetną wojnę i obaj tam naprawdę zostawiliście serducho w klatce.
Na pewno jak leżałem w szatni i nie mogłem dojść do siebie, to w ogóle był turniej, miałem jeszcze później mieć walkę z Kubą Kowalewiczem bodajże.
Pamiętam, że po walce pierwsze co weszłem do szatni, to się zżygałem, bo mi mówili, że muszę jeść dużo kalorii.
Bo on później dzięki temu to w ogóle był turniej, który dawał awans do K S W, podpisanie kontraktu. No co, no ciężka walka, oboje byliśmy mocno porozbijani, to była początki w ogóle tego wszystkiego.
No tak, zostawiliśmy serce, bo tego akurat ani mi, ani jemu nie można odebrać, tylko że ja akurat tej walki dobrze nie wspominam, bo ja do tej walki w ogóle miałem nie wyjść. Ja pamiętam, że byłem zawsze bardzo ambitny i ja podchodziłem typowo wojowniczo do treningów, co, mnie, co jest taką moją niestety autodestrukcją, bo
Przyjechał chłopak z klubu, którego nikt nie znał, bo wtedy tak naprawdę nie wiedział nikt, co to jest Zenit Łódź, jeśli chodzi o... W ogóle jeszcze wtedy nie byliśmy nawet Zenit, tylko po prostu Vera.
w ogóle nie miałem przygotowań, bo próbowałem przygotować się wtedy sam i wszystko że zrobiłem źle, wszystko naraz. Miałem, jeszcze miałem studia, bramki. To był mój błąd życiowy ta, ta, ta walka, ale bardzo dużo mnie nauczyła.
Przygotowania były bardzo krótkie, to chyba trzy tygodnie, bo po prostu szukałem, nie miałem menadżera, szukałem walki. Tam było chyba zgłoszenie się przez maila, możliwość, wysłałem swoje C V, że tak powiem.
A w dzień ważenia powiedzieli mi, że mam mieć dużo kalorii, więc poszedłem sobie na pizzę, pierogi i K F C. I poszedłem później do walki i na tej walce po prostu, no już ja miałem lewy prosty na tej walce i bardzo źle wspominam tę walkę i gdybym dziś mógł, yy, gdybym dziś mógł cofnąć czas, to na pewno bym nie wyszedł do tej walki tak przygotowany i dzisiaj jak mam kontuzję, to po prostu muszę odpuścić, bo no niestety, no w samochód i konia idzie zajechać, a co dopiero.
Pokazałem po prostu kawał dobrego M M A i cieszę się, pokazało, dało to w ogóle kolejny napęd taki, że poszliśmy w to jeszcze mocniej, bo byłem po dwóch przegranych, ta walka była dla nas bardzo ważna, udało się ją wygrać, szkoda, że nie udało się wyjść do następnej walki, ale miałem łuk szyty, byłem mocno porozbijany, po prostu nie miałem możliwości, żeby walczyć tego samego dnia, bo tam turniej były dwie walki jednego dnia.
I ogólnie w tej walce w pierwszej rundzie złamałem sobie rękę, kciuka dokładnie, tutaj miałem później operację. Później chciałem troszkę pokopać, no to złamałem sobie nogę. Jeszcze pamiętam, że sparowałem z żyrafą, on jest dużo cięższy, ale wiadomo, no nie odmówi się. No to trafił mi w bębenek, gdzie piszczało mi w tym bębenku, na walce się ponowiło. I ogólnie jak poszedłem po walce, to pamiętam, że lekarz powiedział mi po prostu, że mam jeszcze operację na kciuk, nie? I w ogóle, nie? Ja mówię, dobra, no okej, to ja sobie po prostu będę kopał worek, nie? On mówi, nie, bo to musisz mieć szynę, bo masz skręconą nogę, nie? No i po prostu jak dziecko się rozpłakałem wtedy i, i, to, i ten rok, te pół roku bardzo dużo mnie nauczyło, bo myślę, że nie byłbym w K S W, gdyby mi tamta walka wtedy.
Spoko, cieszę się, miło wspominam. Nie wiadomo, tutaj wygląda tak, że jeszcze los może nas, nas skrzyżować. Ja nie mam ciśnienia, ale nie odmawiam walk, więc jeśli będzie taka możliwość, propozycja, jeśli Gracjan będzie wysoko, ja będę wysoko, no to...